Cześć, z tej strony Szaj i w tę sobotę wietrzną zresztą bardzo u mnie, myślę, że u was też, przez was zaplanowany film Gravel kontra Szosa Endurance. Przypominam, nie jesteśmy na moim głównym kanale. Ja na wasze zapytania, na, no, głównie wy zapytujecie o sprzęt, nie jestem w stanie mojego kanału Szajbajk, krótko mówiąc, zasypać takimi materiałami, więc trochę wrzucam na kanał E-SzajBajk. Pamiętajcie, E-SzajBajk to jest głównie e, kanał poradnikowy. dwieście pięćdziesiąt osób ponad zagłosowało i czterdzieści siedem procent wybiera Gravel kontra Szosa Endurance, więc już wam mówię, co dzisiaj robimy, czego dzisiaj nie robimy. Krok po kroku porównujemy rower szosowy typu Allroad czy też Endurance z rowerem gravelowym, czyli nie będziemy porównywać marek, nie będziemy mówić o cenach, nie, nie będziemy mówić, czy dobrze są wyposażone te rowery, czy źle wyposażone, tylko na przykładzie dwóch marek, marki Trek i marki Focus, porównamy ich szosę Endurance z szosą gravelową, żebyście poznali, jakie są różnice. Więc pierwsza różnica między gravelem a szosą jest taka, i to jest, trzeba o tym wspomnieć, jest taka, że co drugi influencer dzisiaj jeździ albo na gravelu, albo na e-bike'u. Gravele są mega popularne, influencerstwo działa. Pamiętajcie, influencer to znaczenie tego słowa influence to znaczy wpływać, więc influencerzy wpływają na was, żebyście jeździli na gravelach. Czy ja jestem przeciwnikiem graveli? Absolutnie nie jestem, ale nie lećmy wszyscy na jedno kopyto, więc tak. Domane Carbon to jest karbonowa szosa Endurance Treka, tak wygląda. Będziemy ją porównywać z Checkpointem Carbon, czyli z karbonowym rowerem gravelowym od Treka, czyli widzicie, jesteśmy nawet specjalnie to zrobiłem wewnątrz jednej marki, żebyście widzieli podejście tych samych inżynierów do takiego i takiego typu roweru. Potem pokażę wam jeszcze Checkmate'a od Treka, który też jest rowerem gravelowym, czyli dwa różne rowery gravelowe. No i potem porównamy sobie Endurance Paralane Focusa z Atlasem, również Focusa. Rower gravelowy, i to dobrze pokazuje Trek, teraz już ma, ma dwie dusze różne, czyli ma duszę, gdzie tutaj mamy to zdjęcie, ma duszę podróżnika, czyli wszyscy mówią, nie mówi się objuczyć, nie mówi się podróżować, mówi się bikepacking. Ma podróże bikepackingowicza i ma duszę yy, wyścigowicza. Dlatego, że yy, jednak rower bikepackingowy do wyścigów na szutrach się nie nadaje i już macie dwa typy graveli, jakby, jakby tego wszystkiego było mało. Ale co? Lepiej mieć wybór niż nic nie mieć wyboru, jeżeli wiemy, co wybieramy. Pierwsza rzecz, pierwsza różnica między rowerem typu Endurance a rowerem typu gravel, na, na chwileczkę pominiemy wyścig, wyścigowy gravel, to jest to, że gravelowy rower będzie się nadawał do bikepackingu, będzie miał więcej mocowań, co nie znaczy, że rower endurance nie będzie miał i będzie miał oczywiście większe prześwity na opony.
I w tym konkretnym przypadku do tego roweru, gdzieś tu mamy zbliżenie, o, to tu ładnie wygląda, do tego Domaina generacji czwartej włożycie oponę trzydzieści osiem, ale sprzedawana jest, sprzedawany jest ten rower i tego w opisie, nie wiem, ja tego nie przegapiłem, po prostu tego nie ma w specyfikacji technicznej. Najprawdopodobniej macie opony trzydzieści dwa i będzie to bardzo częsta zasada, tu jest tylko napisane, jaki jest prześwit. Częsta zasada do rowerów endurance, którą możecie sobie po prostu zapamiętać, czyli opony trzydzieści osiem założycie, najczęściej z oponami trzydzieści dwa będzie sprzedawana, kiedyś to były dwadzieścia osiem, teraz trzydzieści dwa. Zacznijmy od tego, że jeszcze dziesięć, no dwanaście lat temu pisaliście do mnie: Szaju, dlaczego ty jeździsz na oponach dwadzieścia trzy? Spróbuj jak dwadzieścia pięć, oponka dwadzieścia pięć, jak ona świetnie jeździ po nierównych drogach. A teraz już mamy opony trzydzieści dwa z możliwością założenia trzydzieści osiem, więc w tamtych czasach, jakbym wam powiedział, że jeżdżę na oponie trzydzieści osiem, to wy byście myśleli, że jeżdżę na lekkim góralu. A tu mamy wciąż szosę, jeszcze nawet nie gravel. Do czego się nada opona trzydzieści osiem? Ona naprawdę świetnie pojedzie po szutrach. I najciekawsze jest to, że jeżeli weźmiecie nawet pod ug-, pod uwagę gravela, który ma możliwość założenia pięćdziesiątki, ja w swoim gravelu teraz mam czterdziestkę i to jest balon, ym, to ten gravel będzie bardzo fajnie jeździł po takiej nawierzchni w-, do momentu, kiedy tam nie będzie kamieni o wysokości dwóch centymetrów i do momentu, kiedy nie będzie na tych szutrowych drogach, e, takich dołków po kałużach, bo wtedy to już tylko i wyłącznie M T B Full Suspension najlepiej będzie po nich leciał. Krótko mówiąc, nie będziecie siedzieli sobie na siodełku na takim rowerze jadąc po tak nierównej drodze, więc dla mnie, szcz-, szczerze mówiąc, nie ma dużej różnicy, czy ja w rowerze mam trzydzieści osiem czy pięćdziesiąt. I teraz ważna rzecz moim zdaniem. Jeżeli, ym, chcecie na ten rower wrzucić te sakwy, ten rower będzie ważył sporo więcej, e, przez to i wy sami też jest, należycie do tych cięższych, może wyższych, może bardziej umięśnionych, może ko-, do tych, którzy się chcą odchudzić jeżdżąc, e, na gravelu, to szersza opona ma tutaj sens. Więc w Endurance, w Domane macie do trzydziestu ośmiu, a w Checkpoincie macie do czterdziestu, do pięćdziesięciu. Do pięćdziesięciu. To jest bardzo szeroka opona, to M T B można już tym uprawiać. Natomiast w wyścigowym Checkmate macie nieco mniejszy, y, prześwit do czterdziestu pięciu. To też tu na górze będzie zaznaczone. Do czterdziestu pięciu milimetrów. To jest rower wyścigowy i tak uznano raz, że konstrukcja ramy wtedy jest też troszkę inna, poza tym no, koła będą lżejsze. Do czter-, ścigamy się na do czterdziestu pięciu, a robimy sobie bikepacking na do pięćdziesięciu. Jaka będzie w takim razie różnica w jeździe jednym i drugim rowerem? Moim zdaniem tej różnicy dużej nie ma, a nawet powiem wam teraz jedną rzecz istotną.
Znowu trend w gravelach jest taki, że będziecie często czytać w opisach krótki tylny trójkąt tego gravela sprawia, że ten gravel jest playful. Bardzo często się to słowo pojawia. Playful, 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 czyli bardzo zabawowy, on będzie zwinny, ale długi przód będzie bardziej stabilny. I to kiedyś czytaliśmy o rowerach M T B, teraz czytamy to o gravelach, więc ten gravel checkpoint będzie dłuższy niż ten Domane gravel, ten Domane Endurance. I dla mnie to, jeśli chodzi o bikepacking i o spędzenie na przykład dziesięć godzin dziennie w długi weekend, na przykład, to jest świetny w ogóle pomysł. Wybierzcie się kiedyś od piątku rano do niedzieli wieczorem, ale jeżeli macie spędzić tyle czasu, ja będę wolał mieć krótszy rower, no bo na krótszym rowerze, jak będę miał bliżej kierownicę, będę bardziej wyprostowany. I jedna rzecz, na którą tu trzeba od razu zwrócić uwagę, to to, że ponieważ mamy tutaj kierownicę typu baranek, to będzie, będzie to inny temat niż w góralu z wkładaniem krótszych mostków, dlatego że będziecie uderzać na stojąco kolanem o, o tę część kierownicy. Po prostu weźcie to pod uwagę. Ja bym wolał, żeby ten gravel był, jeżeli nie krótszy, to przynajmniej takiej samej długości jak ten Endurance, ale nie jest. Czyli przewaga checkpointa nad Domane jest taka, że będzie miał mocowania na widelcu, których nie ma e, checkpoint i będzie miał możliwość założenia dużo szerszych opon, bo pięćdziesiąt zamiast trzydzieści osiem. E, Jeśli chodzi o napęd, no właśnie, no to w checkpoincie mamy typowo szosowy napęd. To nie jest też napęd jakiś typowo górski, dlatego że mamy tutaj z przodu typowy kompakt, czyli trzydzieści cztery pięćdziesiąt dla niewtajemniczonych. Mówię o ilości zębów w korbie. Tu trzydzieści cztery, tu pięćdziesiąt. Z tyłu największa zębatka będzie miała też trzydzieści cztery, co daje nam na podjazdach przełożenie jeden do jednego. trzydzieści cztery, co daje nam jeden obrót korbą równa się jeden obrót koła. W gravelu będzie troszkę lepiej, bo mamy tutaj czterdzieści z przodu, czterdzieści cztery z tyłu. I znowu ważna rzecz, i o niej mówiłem w przypadku tego fulla nieszczęsnego gravela. Ja też mówię to z perspektywy osoby, która mieszka w górach. U mnie ten napęd się w ogóle nie nadaje do niczego, dlatego że ja pod Przełęcz Rędzińską, jak mam pojechać w jedną stronę, pojechać sobie na Przełęcz Kowarską i wrócić przez Przełęcz, Przełęcz Rędzińską z drugiej strony, kto tu bywa, ten wie, albo wjechać sobie na Przełęcz Karkonoską, to czterdzieści czterdzieści cztery umęczy mnie, więc brakuje wtedy przełożeń i jest na to rozwiązanie, pokażę wam zaraz je w fokusie. Weźcie na to uwagę, jeżeli, <laughs> zawsze powtarzam, nie wiem czemu, wały wrocławskie, bo mi znane, tam studiowałem. Jeżeli chcecie pośmigać po wałach wrocławskich, gdzieś tam w okolicy, albo nie wiem, z Wrocławia wybrać się do Strzelina i tam sobie pojeździć, ale nie za długo, po singlach, które nie są za trudne i na, nadaje się ten gravel, żeby sobie tak delikatnie, delikatnie pośmigać, To spoko, ale żeby nawalić tutaj ciężaru i jeździć po górach, to będzie za mało. To po prostu będzie za mało. No i tyle. Więc tak, takich bidonów albo sakw nie założycie tutaj do Domane. Domane natomiast ma dwie rzeczy, których nie ma szosowa, ta szosa wyścigowa, czyli tak, ma mocowanie górne, tutaj sobie założycie też na przykład dodatkową torebkę i ma ten schowek, tutaj możecie mieć multitoola albo dokupić sobie jeszcze za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych taki woreczek Treka, który się wkłada tu do środka i coś tam możecie sobie schować. Endurance ma mocowania na błotniki, ale z tego co ja się zorientowałem, nie ma mocowań na, na bagażnik, a tutaj mamy jedno i drugie. Chociaż tutaj jest taka pokazana ta wersja, tak no, też fajniej wyglądająca. Ta torba, jeżeli będziecie w niej mieli więcej niż pięćset gramów i będziecie jechali na stojąco, będzie was wkurzało jak lata na boki i przerysuje wam sztycę. To tylko żebyście wiedzieli, że tak jest. Jeśli chodzi o geometrię, krótko tylko wrócę, tu klikam rozmiarówkę i tak, w M L C mamy wysokość i rozstaw sobie tylko porównajmy. Mamy tutaj, jak zobaczycie, niedużą różnicę, ale jednak gravel będzie po prostu dłuższy. No i tu rozmiarówka, żeby nie było za łatwo, to tu jest w centymetrach, czyli taka rozmiarówka szosowa, a tu jest po prostu M L, czyli to, co się często podaje w góralach, czyli wysokość ramy N, czyli to jest jak będziemy mieli wysoko od korby do mocowania mostka, do górnego punktu na główce ramy, czyli to jest to nasze N, sześćdziesiąt centymetrów mamy w gravelu, a w Endurance będziemy mieli e, tutaj to będzie wysokość ramy pięćdziesiąt dziewięć jeden, o to będzie rozmiar pięćdziesiąt sześć, czyli można powiedzieć, że Endurance będzie troszeczkę niższy, czyli troszeczkę bardziej agresywny. I teraz jeśli chodzi o długość, to też tu będzie różnica trzydzieści siedem siedem ma Endurance, a trzydzieści dziewięć siedem, dwa centymetry bardziej będziecie rozciągnięci na rowerze, który, no, na którym teoretycznie będziemy spędzać więcej, więcej czasu niż na szosie Endurance. Natomiast do szosy Endurance też założycie torbę na sztycę, też założycie torbę na kierownicę, też założycie sobie torbę na, na przedni trójkąt, więc no właśnie, po prostu żebyście wiedzieli, jakie są różnice i sobie sami podjęli decyzję, bo i taki, i taki rower może być bardzo fajny. Rower typu checkpoint, czyli gravel do ścigania się, cięższe opony niż, niż przepraszam, checkmate, cięższe opony niż checkpoint, ale szersze niż domane i będzie on troszeczkę niższy, czyli bardziej agresywny niż checkpoint. Można się by było tego spodziewać. Idziemy dalej. Mamy teraz szosę Endurance od Focusa i Gravela od Focusa.
No i tutaj mamy mniejsze prześwity na opony, bo tutaj założycie do trzydziestki piątki, a tutaj nie jest napisane, do ilu założymy. Standardowo kupicie go z oponą czterdzieści pięć, prawdopodobnie będzie miał też prześwit pięćdziesiąt, w każdym razie czterdziestka piątka jest założona. Ten Atlas ma takie mocowania, jak ma checkpoint od Treka i, co moim zdaniem bardzo ważne, ma napęd, który was wy-, wywiezie wszędzie, bo tutaj będziecie mieli od G R X-a podwójną korbę z przodu, czyli trzydzieści i czterdzieści sześć, no i z tyłu jedenaście trzydzieści sześć. I gdybym ja, no to jest moje zdanie yy, i każdy może mieć swoje, gdybym ja wybierał się na długie trasy i chciałbym iść z góry dosyć sobie fajnie szybko pokręcić i wszędzie podjechać będąc zmęczonym, czasami niedojedzonym, czasami mającym już problemy z żołądkiem, bo po kilku dniach jeżdżenia kilkuset kilometrów tak też bywa, to wolę mieć możliwość wrzucenia sobie naprawdę jeden, jeden, jeden leciutko i kręcenia. Natomiast jeżeli chodzi o, y, o szoskę, czyli o tą szosę Endurance tutaj, podobnie jak w przypadku Treka, też jest to górne mocowanie, nie ma tutaj żadnego schowka w ramie, też są mocowania na błotniki przód i tył. I tutaj ta kaseta z tyłu będzie jedenaście trzydzieści sześć, no a przód wiadomo kompakt. Powiem wam, że mi osobiście, to temat poboczny, mi w-, osobiście w szosie, w terenie mocno górzystym brakuje mniejszych korb, bo to jest najmniejsza, tak? pięćdziesiąt trzydzieści cztery i naprawdę wolałbym mieć tą od G R X-a i chyba w ogóle do tego dążę, żeby taki, tak mój rower wyglądał. czterdzieści sześć trzydzieści. W praktyce jak to wygląda? Wszyscy, z którymi tutaj jeżdżę i, i mocni, i dużo mocniejsi ode mnie, bardzo często jadą duża tarcza z przodu i tutaj jedynka, dwójka, trójka mocno sobie krzyżują łańcuch. Ewidentnie im brakuje przełożeń, no ale trzeba cisnąć z dużej tarczy, więc, więc tak. Poza tym rowerki są piękne, moim zdaniem oba i jakoś tak Focus w ogóle <laughs> zrobił, zobaczcie, Endurance'a i Gravela, tak, że one są, no tak, jeśli chodzi o wygląd, bardzo podobne, nie? Tutaj opona sporo zmienia, ten tutaj jest troszkę wyższy też, tak to wygląda. E, ładne rowery. No i Treczek też ma ładne rowery, tylko właśnie żebyście wiedzieli, z czym się, z czym się te rowery je, właśnie głównie jeśli chodzi o napędy. Czyli wiadomo, Trek, y, Domane, czyli Endurance, by spędzić więcej czasu i wygodniej niż na wyścigówce, żeby można było coś tam sobie do niego przymocować na jakiś dłuższy wyjazd, może jednodniowy, a gravel już taki na, na, na dłuższy, dłuższy. Tylko chyba nie, na, na pewno nie chciałbym, żeby mój gravel bikepackingowy był dłuższy.
E, on ma być stabilny, wszystko fajnie. Wciąż to są krótsze rowery. Dla porównania tutaj mamy powiedzmy s-, około stu trzech centymetrów bazy kół, e, mój Full do X C ma sto dwadzieścia. Taka jest różnica. E, no i tyle. Dzisiaj nie mówimy o cenach, nie mówimy o tym, czy to jest dobre wyposażenie, czy nie, czy niedobre wyposażenie. Oba ty-, typy rowerów, czyli Endurance oraz Gravel, też mają systemy pochłaniania drgań, czy to jakieś izospeedy, sztyce cienkie, które się wyginają. To wszystko jest także w Endurance'ach. E, gdybym ja miał wybierać między Endurance'em a Gravelem, dla mnie zdecydowanie Endurance. Akurat kształty tutaj tego Treka niekoniecznie do mnie przemawiają i ten dodatkowy system tutaj w ramie pochłaniający drgania nie był mi potrzeb-, nie byłby mi potrzebny, e, ale dla mnie, dla mnie osobiście, e, Endurance. No i tyle. Tyle w tym odcinku. Niedługo wrzucam, e, kolejny, kolejną ankietę. Tutaj będziemy wybierać, e, temat następnego odcinka. Trzymajcie się ciepło, udanego weekendu. Na razie, cześć.